Cześć i czołem, witam was serdecznie w kolejnym odcinku. Tak, Horizon Zero Dawn. I co? Zaczęliśmy robić tę misję. Mm. Skończyliśmy w tym miejscu, mamy cztery punkty, możemy sobie je rozdać. Ostatnie odcinki były bardzo pożyteczne dla nas. To z góry, to z dołu. Jedynie co, to stąd mi by to się tak podobało bardziej. Można rozbe- rozebrać i wykorzystać pułapkę. Ja, takie pier... O, nie za fajne rzeczy. Dobra, to zrobimy sobie tak. Tak, łowcy. No i nic tu ciekawego więcej nie widzę. Dobra. E, w misję, misję, misję. Tutaj mamy widokówkę, tutaj mamy kwiatka, tutaj mamy strefę. My mogli się tam przenieść i tą strefę zrobić, bo jest akurat bardzo blisko i przy okazji tam jest kilka aktywności, które byśmy mogli też wykorzystać. Trochę przedłużam tą grę, ale jest naprawdę fajna. Wow. My tu byliśmy? Dobra. Zapiszmy sobie grę. I lecimy do tej skażonej strefy. Bez problemu powinniśmy sobie z nią poradzić. Dobra, tutaj są trzy rzeczy, czyli właśnie ta strefa, widokówka oraz, yy, oraz jakaś rzecz. Dobra, jak wyglądamy z amunicją? Poróbmy sobie. Tutaj, o. No i dobra. Tutaj możemy jeszcze jedną taką. Od razu możemy się tutaj rozstawić. O. Dobra, tak wygląda sytuacja, że mamy tego grubasa, który będzie pluć w nas. Dobra. Najważniejsze, żeby się przygotować. Dobra. Pięknie, trafiliśmy w jego słaby punkt.
To się nie skończy pokojowo.
Kolejny typ. Dobra, koteczek. No dawaj, dawaj. Elegancko. Eee, co, bierzemy te strzały. Dobra. Cholera. Kurde, ale zadają dużo. Dobra, skończmy tego.
Jeden padł. Dobra. Klik, teraz tego grubasa. Dobra, przyciszę grę, bo kurna ryje. Nie no, tragedia jest. Za, za głośna ta gra jest, przepraszam was. Pewnie wam wywaliło w ciul. Dobra. Wręcz nie da grać. Dobra, hyc. Na niego pamiętam, że działa płomień dobrze. Nadal jest za głośno. Kurde. Zostawmy tak. Jeżeli to nie pomoże, to dialogi będziemy musieli. Znaczy no, dialogi. Temacik będziemy musieli ogarnąć za chwilę w ustawieniach. Dobra, jest lepiej. Dostał w bęben. Yy, mamy płomień, nie mamy... A mamy płomień, dobra. Dobra. Walimy mu po modułach też. No i pięknie wybuchł se. Cholera, cholera. Dobra, elegancko. Dobra. Kolejny padł. Zabieramy z niego wszystko, z tego tu obok też. I tamten jeden uciekł od nas. Niestety. O, kwiatuszek czerwony. Tutaj o, zbieramy chłodziwo. Gdzie jest ten jeden? Tam uciekł, tam, tam se siedzi. A tutaj jedna z naszych zabawek. Tylko ci dwaj przeciwnicy, ale mamy tutaj działo. Te, go tym działem zniszczymy. No. Bardzo easy. Oj, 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 oj. Dobra. Już mamy za dużo tego zasobu. No dobrze. I co, czy coś tu znajdziemy jeszcze? Tak, jest, tam jest jakaś skrzynia. A nie, to tylko kwiatek, dobra. Gdzieś tu w okolicy jest właśnie widokówka, ale cofniemy się tutaj jeszcze do tej strefy i se weźmiemy y, o, zapomnianą rzecz, yy, czyli artefakt. Artefakt? To się chyba nazywa artefakt za...
Zapomnieli cywilizacji, czy jakoś tak. Najważniejsze, że to znajdziemy. Dobra. To gdzieś tutaj. Tutaj kolejny kwiatuszek. Do końca, do końca się wyleczmy. A tak, przecież my się tutaj biliśmy z nimi. Zapomniałem. A i w tym budyneczku mówisz? Ale jak się tam dostać? Naokoło? Ło, tutaj mamy.
Nie jestem w stanie unieść.
Pięknie. Dobra, takie rzeczy na sprzedaż tu tylko zostały. Okej, temat ogarnięty. Lecimy sobie tutaj do tego miejsca. Ło, dlaczego robię te e, rzeczy poboczne? Tylko i wyłącznie dlatego, ażeby z jednej strony zrobić tą grę na sto procent, a z drugiej strony, żeby się wyekspić na tyle, żeby nie mieć problemu z tą grą. Iż ponieważ każdy level dodaje nam dziesięć procent zdrowia. O, kraby. I świniak. Możemy w sumie wezwać sobie bieguna i z tym biegunem sobie polatać. Nie za bardzo z tymi krabami chce mi się nawalać, dlatego przebiegnijmy sobie. Biegnij, biegnij, nie obracaj się. Dobra, i tutaj jest miejsce do zeskoczenia. Czyżby,
Teraz one polują na mnie.
czyżby to było tutaj? Prawdopodobnie tak. Tutaj widać miejsce do, do wspinaczki. Się wspinamy. Dobra. To nie jest za ciężka lokalizacja, dlatego nam powinno spokojnie się udać. Tutaj teraz wyżej. Tutaj, o. Myk. Myk. Dobra, dookoła wieży i mamy widok. Dobra. Oj, tutaj jakaś skrzynia przy okazji. Weźmy sobie, nie zaszkodzi. Dobra. Znajdźmy widokówkę. Ło.
Historia pewnej apokalipsy. Dzień pierwszy. Najlepiej zacząć od końca. A przynajmniej tam, gdzie koniec się zaczął. Strefa zero. Tu się wszystko sypnęło. Najpierw moja kariera, a potem cała reszta. I to dosłownie.
Co, już koniec? Cholera. Dobra. My schodzić nie będziemy, od razu się przeteleportujemy do kolejnego miejsca. Tutaj mamy jedną widokówkę i jednego stalowego kwiata. Tutaj mamy też misję poboczną. Tutaj mamy do znalezienia, no to robimy wszystko po kolei. Tutaj jest widokówka naj, najbliżej tego punktu, to pójdziemy sobie na początku do tej wiz-, widokówki, później się przeteleportujemy tam do tej, tej misji, zobaczymy, co nam będą kazali. To pewnie jest tutaj na górze gdzieś. O, te widokówki są takim dopełnieniem fabuły, to taki sposób opis, o, y, odkrywania fabuły nie za bardzo mnie się podoba. Jest trochę nudny. Mogliby to jakoś lepiej opowiedzieć. Oczywiście y, to jest takie dopełnienie, bo jednak, jednak możemy tą fabułę poznać przez wykonywanie tylko i wyłącznie misji fabularnych. Ale nie zmienia to faktu, że wolałbym, żeby te misje poboczne nie polegały ciągle na jednej rzeczy. Tak trochę olanie tematu. Co tu jest? Dobra. Niskie levele. No i dobra. Bardzo niskie levele tu były. Zbieramy sobie wszyściutko i tutaj mamy widokóweczkę. Dobra, przedmioty, przedmioty. Elegancko i blokowujemy.
Dzień dwunasty. Kiedy patrzyliśmy, jak rakieta nośna wzbija się w nocne niebo, niesiona słupem ognia, wzięłaś moją rękę, ścisnęłaś ją i powiedziałaś: zapisałeś historię naszej rodziny w gwiazdach.
Okej, tyle. Czyli to jest... To nie była arena, tylko y, stacja startowa do rakiety. Logiczne. Dobra, lecimy tutaj do stalowego kwiata. Odblokujemy se go. On tam u góry powinien być. Tam mamy kwiatka kolejnego do zbierania i z tego oczywiście go bierzemy. Pomarańczowy kwiatek. Ła. No i dobra. Zauważyłem, że tu jest dużo takich pobocznych aktywności, które są nudne.
Uwaga na to, co na dole!
Ło. Dobra, zeskakujemy sobie na spokojniutko. Lecimy gdzieś tutaj. Mniej więcej w stronę tego zakresu. Chociaż pewnie tędy musimy iść. Tam są przeciwnicy, to będziemy musieli się troszeczkę e, bronić przed nimi. Dobra. Myk, myk, myk.
Okej. Dobra, walimy w niego. Dobra. Dobra, elegancko. Elegancko dostał. I heada. Dobra. Mamy zbroję z dużą odpornością na zimno. Tego nie powinno być z nimi żadnego problemu. Ajaj. Kurde. Wszystko będzie dobrze wtedy, jak one dostaną w ten... Kurde, w ten swój brzuch. Cholera. No zatłuką mnie. Oserają, zatłuką. Dobra. Weźmy, rypnijmy sobie jeszcze anty... Przeciw zimnu. Dobra. Tutaj dajmy cios. No dobra, ładuj. Dobra. Tutaj tak, o. No tak dziwnie ta kamera teraz działa. Ła. Dobijmy go zanim wstanie. Okej, i teraz się aktywował ten ostatni. Łocie chycam. Dobra. Brakuje amunicji. No to ładujemy amunicję. Szybciutko. Kurde. Na tyle szybko on ładuje tą amunicję, że... O, dobra. No i pięknie. To miałem troszeczkę problem z ogarnięciem się. Dobra, widzę, że ta droga prowadzi bezpośrednio do tego kwiata, bo tutaj już mamy miejsce, gdzie możemy się wspinać. No to nie będziemy za bardzo zbaczać. Idziemy bezpośrednio tam. Tutaj więcej już chyba